Siemanko widzowie, z tej strony Kryspinn, powracamy. Więc tak, nie wiem co mówić, bo dopiero co wyszłem niedawno z więzienia, pół miesiącu te, pół roku temu się przeprowadziłem z Woli, więc co, wsiadamy, wam wszystko pokażę, o. Tak, wyszłem z więzienia, mamy kredyt do spłaty, wszystko, ale to będziemy opowiadać później o tym. Jak na razie widzicie, Peugeotika mamy, gospodarstwo też mamy, też mamy kredyt, no dużo się podziało, jeszcze mamy pół trzysta tysięcy do spłacania kredytu, ale wracamy na spokojnie, gospodarka kupiona w kredycie, więc witam widzowie, bo dawno naprawdę mnie nie było tutaj, więc yy, też nie wiem co mówić. Dobra, wjedziemy sobie na gospodarkę. A, z góry mówię, że tak poza już fabułą, to gospodarka jest budowana przez Mikołaja, tego Jupitera z YouTube'a, ja tylko ją trochę przebudowałem. Yy, więc no. Wychodzimy, otwieramy, żeby nie było. O, tu zaparkujemy sobie. Dobra, zgasimy. Dobra, więc co? Trochę was oprowadzę, ale pewnie już widzieliście. Więc tu mam takie budynki, o proszę. Tutaj o, domek taki ładny. Tutaj taka stodoła z, pieś, z pieskiem, tutaj trąbię sobie drewno. Tutaj nieraz siedzę, odpoczywam. Tutaj nic nie mam, bo to jest taki ej, warsztat taki mój ala, nie? Że coś w zimę robimy. Tutaj mamy tura, tutaj mamy taką stodołkę z kurami. Tak jak była w pierwszym sezonie w dwudziestej dwójce na M P W. Tutaj trochę mogłem się przybliżyć, ale w sumie. No więc tak. Zaczynamy. No to tutaj mamy pierwszy główny ciągnik pociągowy, to jest dziewięćset dwa Ursus. Pięknie się prezentuje po remoncie silnikowym. Tutaj obok mamy sześćdziesiątkę, siewnik Poznaniaka dwa i osiem metra, rozsiewacz jakiś, nie wiem co to nawet jest za rozsiewacz, opryskiwacz elegancki. Więc co tutaj dalej mamy? Dobra, czekajcie, otworzę tutaj.
Opa, wyjdę sobie. Zamknę. I co tutaj mamy? No, tu mamy tyle. Tutaj mamy coś. A, tu mamy trzydziestkę po dziadku. Trzydziestka z dwukołówką po dziadku. Przyprowadzona stamtąd. Więc elegancko. Tutaj coś mamy, nie mamy. I tutaj kombajn, klasik. Coś innego, nie bizon na start, tylko klasika mamy. Yy, więc elegancko, cztery metry. Z tego co pamiętam header. Już przygotowany na żniwa, bo dzisiaj będziemy żniwować. Yy, co tutaj mamy? I dalej. Yy, to tutaj coś było. No tutaj jakieś tupelery, tutaj drzewka, jakaś huśtawka, sopm. Tutaj o, wejście na dach, bo wczoraj mi antena jebne, e, jebut zrobiła, tak powiem widzowie. Tutaj talerzówka dwa i pół, dwa i osiem metra, a nie dwa i pół. Jakaś ruska, nie wiem co to za marka, może ktoś przeczyta, jak ktoś potrafi ruski. Yy, no tutaj wiadomo. Yy, może idziemy po kolei. Ja szybko prowadzę tutaj silos takiego stodoła z takim, takimi binami podwójnymi. No wiadomo, Sipma prasa. Nowy na-, nakup. Yy, co to za yy, zgrabiarka była, nie pamiętam widzowie. Może ktoś pamięta, czekajcie. Szamasza. Szamasz, tak, szamasz, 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 no. Więc elegancko. Tutaj co mamy? Tutaj mamy belki trochę. O, tak, na odpierdziel ustawiany. Tutaj mamy win, silos, no wiadomo, jeden. Yy, mamy kultywator trzy metry. Yy, mamy skrabie, przetrząsarkę, klasa yy, agrome, agrometa, agro, no agromasz, agrometa chyba. Yy, kosiarka rotacyjna, o proszę. Yy, mamy paszowóz na krówki. Yy, mamy beczkę do gnojowicy, krówki ładne. O, co tu sąsiadowi wyrosło. Pryzma na obornik, piękna, trochę już gnoju jest. Rozrzutnik, agrometa. Yy, piękny. O, pług się obalił. Wichura, bo mówiłem. No. Yy, agrometa chyba to był pług. Yy, z tego co pamiętam. Tutaj coś mamy? Nie mamy chyba tutaj nic. Więc idziemy tam dalej.
Pokażę wam przyczepy. Tutaj mamy jedno pole na pszenżyto albo żyta. Albo na odwrót. Tu jest żyto, tu jest pszenżyto. Albo tu jest żyto i tu jest pszenżyto. Coś takiego, nie pamiętam właśnie jak to chciałem. Tutaj wyjazd. Tutaj sobie zejdziemy. E, przyczepa pierwsza ruska. pięć i pół tony. Proszę, piękna, elegancka. E, tutaj mamy autosankę. sześć i pół tony chyba, z tego co pamiętam. Przyczepa. I tu jest trzecia on. Agrometa, największa. Więc elegancko. Tutaj mamy silos na kiszonkę. No i tutaj taki boczny wjazd na gospodarstwo. Ale co? Nie przeciągając, wsiadamy w klasika. Będziemy kosić, też będzie to krótki odcinek, bo to jest wstępny. Też trochę się stresuję, powiem, nagrywaniem, bo dawno nie nagrywałem. Trzy miesiące prawie. Więc na, spo- na spokojnie, widzowie, muszę się, wiecie, ten vibe jeszcze wciągnąć. Więc co, wsiadamy. Elegancko wejdziemy sobie po schodkach. Tutaj sp- spuścimy ręczny. Tak. Pyk. Jedyneczka. Wyruszymy sobie. Pojedziemy blisko tutaj gospy. Na pierwsze pole. Łe. Dobrze. Wjechaliśmy elegancko tutaj w liwo. Kieruneczek się pali, pali. Dobra, lecimy. Opór włączymy. Nawet nie wiem, czy ten opór ma. A, ten kombi nie ma oporu. Z drona wam pokazuję, jak coś, widzowie. Kamera, o tutaj piękne pole nasze. Rośnie elegancko. Ale lecimy, dobra. Oleje wzięty, gaśnica jest. Paliwo jest, wszystko jest. Dobra, elegancko. Tutaj bumper mieszka taki, ale to szkoda gadać, widzowie. O kurde. Czekajcie, poleci... Dobra, to polecimy sobie tutaj. Wolno. W sumie nie będziemy tamować drogi. I przybiegł. Dobra, lecimy. Ale wy to lepiej nas po tych dołach.
Łe. O kurde. Ile tu ludzi jedzie. Tutaj musimy szybko przejechać przez ten most. Dobra, lecimy. Zaraz będziemy. Przyjeżdżaj, Andrzej, dobra. O, już widzimy nasze pole. Kurde, Andrzej. Spadł prawie. Dobra. Czekajcie. Lecimy, o, wjeżdżamy. No, nasieczkę robimy. O, elegancko. Ale muci pięknie kombajn. Mój Jezu. E, właśnie początek miał trochę inny być, ale już chciałem dla was nagrać pierwszy odcinek, więc tak jest, bo miał być, że z tamtej wioski. Ale to tam, bo miałem jechać specjalnie do tamtej wioski, wam nagrać wstęp taki. Ale to trochę kilometrów jest z Woli do Szpakowa i jednak nie. I byście jeszcze czekali dwa tygodnie na ten odcinek. A tak to już jutro macie, poniedziałek.
Dobra. Tutaj wjeżdżamy. Też nie oczekuję jakichś dużych wyświetleń, bo wiem, że nie było trzy, trzy miesiące, więc będę musiał odbudować ten kanał. Jak stówka będzie, to będzie dobrze. Na powrót. Powiem wam, że ładne te pole tutaj. Te zboża raczej, nie pole. Tutaj, żeby ten znak nie skosić. Dobra, przeszło jakoś. Niech przyjedzie ten, to cofniemy. Jak tam w zbiorniku? O, słabo. Słabo sypie. Wiadomo, te pola muszę doprowadzić do użytku, bo to pierwszy, pierwszy, pierwsze żniwa na tym polu. Jak na wszystkich ogółem. Bo to pierwsze lato moje tu. Wiadomo, siałem tu ja sam, ale nawozu ta, dużo nie dawałem, bo nie mamy hajsu, mamy pięć koła na start, więc jeszcze mamy kredyt trzysta koła, więc nie będzie tak łatwo. Będziecie mieli po prawej tu taką tabelę, wam zrobię najwyżej. Bo będziemy grać tak jak na początku, bez chudów, z pierwszej kamery. Więc no. A potem sobie je włączymy normalnie, jak się dorobimy. Bo na większych maszynach już tak średnio się gra. Zrobimy jeszcze sobie taki jeden przejazd, będziemy ten. Pójdziemy sobie po, po ciągnik z przyczepą.
Oj, mi kamera spadła, ale już no poprawiłem. Dobra. Elegancko jest. Czekajcie, sprawdzę. A, nie sprawdzę. Ile mamy? No dobra. Nawet pięćdziesiąt procent pewnie nie mamy. Czekajcie, wezmę tutaj, zobaczymy szybko. No. Kurde, słabo to sypie. Pierwszy sezon to będą straty, same widzę. Mogliśmy jednak słomę robić, byśmy sprzedawali. Dobra, nawrócimy się, jeszcze wyjdę i sobie pamiątkę zrobię, zdjęcie na pamiątkę. Mam tutaj aparat taki o. To sobie zrobimy. Jak zawsze robiłem zdjęcia na pamiątkę. To powiedziemy sobie trochę. Dyn, dyn, dyn.
Dobra. Wchodzimy. Lecimy dalej. Tutaj od tych drzew trochę mokrawy wam powiem. Ale to wiadomo, bo to cieni, te drzewa, to słońce nie dochodzi, to... Dobra, widzowie, pójdziemy po ciągnik. Dobra, tak zostawiamy. Wychodzimy. Idziemy po ciągnik. I akurat wrócimy z ciągnikiem, wysypiemy się, będziemy kończyć, bo pierwszy odcinek taki wstępny, wiecie, muszę się też wdrożyć w te nagrywanie i żeby po prostu się przyzwyczaić, wiecie. Trzy miesiące nie nagrywać to trochę jest długo. Dobra. Przy, przy, przyspieszymy sprintem, bo to masakra, będzie tro, trochę się zmęczy, ale to wiadomo. Kurde, już się zmęczyłem. Dobra. Tak, będziemy szli. Truchcikiem takim. Nie wiem, wezmę chyba siątkę i ten. Nie będę brał tej tej duzi. Dobra, opa. A dobra, już jest ten wystawiony, żeby tamtego nie wystawiać. Dobra. To idziemy tak. Światełka. Ue. Sorry, panie. Dzięki pan, że pan zahamował, bo to masakra była. Weźmiemy sobie tą. Wiadomo, sobie trochę inny ten. Inne pola sobie skoszę. Tam samemu jak będę, nie? Parę jeszcze zostawię sobie, nie wiem, z trzy, na trzy odcinki jeszcze żniw. A tam jedna skoszę najwyżej. To też zakończę poza odcinkiem. Więc no, lecimy się wysypać. Łe, ale mnie stelepało.
Tutti. No, mógł. Dobra. Najszybszy we wsi. Każdy to wie. Kieruneczek. Wjeżdżamy. Łe. Gdzie ta rura tu? Więc co, widzowie? Dziękuję bardzo za oglądanie. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Co, widzimy się w następnych. Do zobaczenia. Elo.